Siemanko moi drodzy, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony C D X, a to jest kolejny odcinek waszej ulubionej serii, czyli oceniania stanowisk. W dzisiejszym odcinku jak zwykle z naszej grupki na Facebooku weźmiemy sobie pięć setupów, które po kolei ocenimy i poddamy lekkiej analizie krytycznej. Jak zwykle na początek przypominam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na kanale, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami ze stanowisk i nie tylko. I jeszcze zanim zaczniemy, partnerem kanału C D X jest firma Eneba kropka com, czyli zaufany serwis, gdzie możecie kupić ponad dziesięć tysięcy gier, kart podarunkowych, doładowań i programów po najniższych cenach na rynku. Na Enebie możecie prosto i tanio dostać klucze dosłownie do wszystkiego. Już teraz kup swoje wymarzone gry za ułamek ceny z moim kodem C D X, który zapewnia dodatkowe trzy procent zniżki. Polecam serdecznie też sprawdzić linka w opisie, żeby nie przegapić największych promocji w historii tej strony. No więc dobrze, na dzisiejszym miejscu piątym mamy naprawdę ładne, można powiedzieć orientalne stanowisko Filipa Wawrzyniaka. Filip od dłuższego czasu już buduje swój setup i myślę, że naprawdę wiele rzeczy udało mu się tutaj dobrze zrobić, także z chęcią zwrócę na nie uwagę. Zaczynając od peryferiów, mamy tutaj naprawdę niezły monitor A O C dwadzieścia siedem G dwa U, potem S P C Gear G K pięćset trzydzieści T K L na Brown Switchach, jeżeli chodzi o klawiaturę, oraz Razer DeathAdder Essential w kwestii myszki. Potem mamy do tego również z mniej ważnych peryferiów słuchawki, czyli HyperX Cloudy Alpha od Kingstona oraz N dwanaście Maxi od Genesisa w kwestii podkładki. Powiem szczerze, wygląda to całkiem nieźle, jeżeli chodzi o peryferia. Można powiedzieć, że dosyć obiecująco się zapowiada to stanowisko. Wszystko to pomimo braku jakiegoś większego podświetlenia, L E D naprawdę całkiem nieźle się prezentuje, trzeba to przyznać. Bardzo fajny neon, L E D, nie wiem jak to nazwać, z jednorożcem. Zdecydowanie fajny gadżet i możecie takie rzeczy kupować, bo na AliExpress to dosłownie kosztuje dwie dyszki, a potrafi naprawdę sporo zmienić, jeżeli chodzi o wygląd stanowiska. I generalnie wygląd naprawdę dobrze, myślę, wpasowuje się w stylistykę tapety, co zdecydowanie działa na plus. Potem jeżeli chodzi o komputer, mamy tutaj szesnaście sześćdziesiąt Super od Gigabyte'a, jeżeli chodzi o kartę graficzną, następnie Ryzena pięć dwa tysiące sześćset X, który no jest już kilkuletnim procesorem, ale cały czas myślę, że da sobie w tym komputerze radę, oraz jeżeli chodzi o ramy, jest to szesnaście gigabajtów o taktowaniu trzech tysięcy dwustu megaherców. Całkiem nieźle w kwestii tego komputera to wygląda. Mamy też zasilacz Silentium P C Vero L trzy sześćset watów oraz obudowę Silentium P C Signum S G jeden V Evo T G R G B. Generalnie obudowa prezentuje się całkiem ładnie, już w zasadzie po wyjęciu z pudełka jest tak fajnie skonfigurowana, że mało co w niej trzeba zmieniać. Kolega widzę, że tutaj całkiem dużo naklejek wrzucił na tę obudowę, nie wiem czy to trochę jej nie szpeci, ale to już myślę, że jest subiektywne zdanie każdego z nas. I jeżeli chodzi o takie jeszcze dodatki, to mamy tutaj naprawdę fajne małe drzewko bonsai przy komputerze, które wygląda absolutnie cute i jestem jego wielkim fanem. Generalnie nie jest to stanowisko z jakiejś super najwyższej półki, ale myślę, że na miejsce piąte zdecydowanie zasługuje, szczególnie że kolega w miarę postarał się poukładać kable i generalnie coś tam to stanowisko sobą reprezentuje. Tyle jeżeli chodzi o miejsce czwarte, tymczasem przechodzimy do, myślę, znacznie lepszego miejsca trzeciego. Bartek Skowroński, a k a. Barty, czyli piętnastolatek z Jeleniej Góry, prezentuje nam swoje stanowisko, które składa już około roku. Tutaj na początku tylko się przyczepię, że niestety kolega nie dał żadnego zdjęcia w dobrym oświetleniu tego stanowiska. Są same zdjęcia prezentujące L E D i bardzo chciałbym, żebyście tak w przyszłości nie robili, bo to po prostu sprawia, że ciężej jest mi ocenić setup i zmniejsza moją końcową ocenę. Jeżeli chodzi o peryferię, zaczynamy tutaj zdecydowanie z grubej rury, ponieważ mamy myszkę S P C Lix Plus, która naprawdę przez wiele osób potrafi być doceniona. Potem klawerka Modecom Volcano Lamparty R G B oraz słuchawki Razer Electra V dwa. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, jeżeli ktoś ma te elektry, chętnie usłyszę, co sądzicie o ich wykonaniu i jakości dźwięku. Potem mamy mikrofonik Mozos M-Kit siedemset Pro V dwa, całkiem niezły wybór, oraz fotel Pro Gaming. Tutaj w jego przypadku wiele osób mi rzeczywiście pisało, że nie jest on za dobry, także nie mogę chyba go polecić. Jeżeli chodzi o monitor, jest to Acer sto czterdzieści cztery herce, bodajże dwadzieścia siedem cali. Następnie bardzo ładna i dosyć duża podkładeczka własnego projektu, dodatkowo podświetlana LEDami, także wielki propsik, oraz z tyłu pasek LEDowy z Ikei, który naprawdę całkiem nieźle spełnia swoją funkcję. Jeżeli chodzi o najważniejsze aspekty tego stanowiska, to zdecydowanie duży props należy się za pianki akustyczne na ścianie, ponieważ tworzą one nam naprawdę bardzo ładne tło, a dodatkowo wytłumiają lekko echo z pokoju, co zdecydowanie sprzyja na przykład nagraniom. No i jeżeli chodzi o rzeczy, których jeszcze wam nie opisałem, no to mamy tutaj również oczywiście komputer z nie byle jaką kartą graficzną, bo G T X szesnaście sześćdziesiąt sześć gigabajtów, Intel Core i pięć dziesięć tysięcy czterysta F oraz szesnastoma gigabajtami pamięci RAM. Komputer niedługo będzie upgrade'owany o R T X, z czego się bardzo cieszę, chociaż oczywiście rozumiem, dlaczego to oczekiwanie. Też chciałbym, żeby karty graficzne były tańsze, ale niestety nie można <laughs> wyjść wszystkiego, czego się chce. Generalnie setup robi naprawdę bardzo ładne wrażenie, mimo relatywnie niskich kosztów i nakładów finansowych, które poszły na ozdobienie go. Także jak dla mnie propsik dla Bartka i przechodzimy sobie dalej do miejsca trzeciego. A na nim dzisiaj Patryk Danek, który już siedemnaście wiosen na tym świecie przeżył i zbudował naprawdę całkiem ładny, chociaż niestety znowu troszkę błędnie obfotografowane stanowisko. Także co my tutaj dokładnie mamy? Jeżeli chodzi o peryferia, zaczniemy sobie może tutaj od dwóch monitorów, oba od L G K, jeden to jest dwadzieścia dziewięć W L pięćset B podwieszony na uchwycie Maclean oraz drugi również podwieszony to L G Flatron M dwadzieścia trzy sześć dwa D. Generalnie monitorki są bardzo ładnie ułożone, szacun też za to, że kolega ma całkiem nieźle posprzątany pulpit. Ja zwykle jak pokazuję gdzieś swoje stanowisko, to po prostu wyłączam sobie wszystkie ikony i zostawiam samą tapetę, bo strasznie się wstydzę, jaki ma bałagan na pulpicie, ale generalnie całkiem nieźle to wygląda. Jeżeli chodzi o inne peryferie, mamy tutaj klawiaturę Aorus K siedem z paddingami, następnie Logitecha G pięćset dwa S E Hero, czyli najtańszą, ale jednak całkiem relatywnie dobrą wersję myszki G pięćset dwa od Logitecha oraz Z trzysta trzydzieści trzy, jeżeli chodzi o głośniki. Powiem szczerze, najbardziej kuje mnie tutaj podkładka, która znajduje się pod tymi wszystkimi rzeczami, czyli M dwanaście Maxi Lava od Genesisa. Model M dwanaście Maxi różni się od niej tym, że nie ma absolutnie żadnego nadruku poza małym logo producenta w rogu podkładki i szczerze, zdecydowanie bardziej by mi się tutaj podobała taka zwykła czarna podkładka, nawet niekoniecznie z Genesisa, ale to może moje tylko takie gdybanie. Nie jest to też tak, że ona jakoś super bardzo nie pasuje, ale mnie ten wzór po prostu nie przekonuje na tym stanowisku. Natomiast przekonuje mnie zdecydowanie komputer, który nie tylko jest bardzo ładnie podświetlony, ale też ma całkiem potężny procesor, którym jest Ryzen pięć trzy tysiące sześćset od A M D i oczywiście wiele osób pewnie się przyczepi, że o, całkiem potężny, no to nie jest najwyższa półka, wiadomo, ale kto powiedział, że musi być. Najważniejsze jest to, żeby właścicielowi stanowiska wystarczał. Potem mamy do niego płytę główną Aorus B czterysta pięćdziesiąt Elite, trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM oraz dziesięć sześćdziesiąt trzy gigabajty.
Od Gigabyte'a. Ciekawa sprawa, kolejna osoba, która czeka tutaj już długi czas na zakup R T X-a, ponieważ kopacze kryptowalut są niestety bezlitośni i cały czas ceny są bardzo wysokie, ale już powoli spadają. A jeżeli chodzi o całą resztę komputera, to mamy jeszcze case'a S P C Armis A R siedem X T G R G B oraz dodatkowo dokupione cable mody, które zdecydowanie poprawiają estetykę całego komputera. Myślę, że na tym stanowisku zdecydowanie można zarówno komputer, jak i ułożenie tego wszystkiego spropsować. Jedyną rzeczą, jak mówiłem, która mi nie siada, to jest ta podkładka, ale ją można za dosłownie kilkadziesiąt złotych wymienić. Stanowisko jak najbardziej bardzo ładne oraz praktyczne i myślę, że na dzisiejsze miejsce trzecie zasługuje. Tylko jak zwykle troszeczkę zgania, bardzo Was proszę, żebyście robili również zdjęcia za dnia, a w zasadzie głównie za dnia, bo tylko jedno albo dwa zdjęcia powinny prezentować to, jak prezentuje się stanowisko w nocy. Tymczasem, moi drodzy, kolejne miejsce w dzisiejszym odcinku i upgrade stanowiska Michaela, który już niedawno chyba w sto trzydziestym piątym odcinku u nas w serii gościł, z naprawdę niezłymi patentami, jeżeli chodzi o ustawienie wszystkiego oraz oświetlenie, także już spieszę z tłumaczeniem, co my tutaj dokładnie mamy. Zaczniemy sobie od komputera, bo jest naprawdę z pierwszego sortu, no trzeba tutaj to przyznać. Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset X, R T X trzy tysiące siedemdziesiąt od Palita oraz to wszystko na płycie głównej M S I M P G B pięćset pięćdziesiąt Gaming Plus. Do tego trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM od Kingstona oraz zasilacz osiemset pięćdziesiąt watów wraz z chłodzeniem wodnym od Gigabyte'a do procesora. Świetnie to naprawdę wygląda, trzeba przyznać, że to chłodzenie Aorusa naprawdę robi robotę, jeżeli chodzi o wyświetlacz LEDowy, jak i również robotę robi nie najdroższa, ale na pewno bardzo opłacalna budowa Silentium P C Armis A R siedem X Evo T G A R G B. Całość stanowiska wygląda, trzeba przyznać, naprawdę bardzo okazale, głównie ze względu na taki powiedzmy gwiezdny projektor, który można już za kilkadziesiąt złotych kupić na Allegro bądź AliExpress i naprawdę pięknie on nam tutaj podświetla wszystko, jeżeli chodzi o całe otoczenie stanowiska. Tworzy to naprawdę świetny efekt i doceniliście to zdecydowanie w reakcjach pod postem z tym setupem. Tymczasem ja chciałbym docenić jednomyślność, jeżeli chodzi o dobór peryferiów, ponieważ uwaga, mamy tutaj mysz bezprzewodową H P Omen Photon, podkładkę H P Omen Outpost, słuchawki H P Omen Mindframe, no i to wszystko bardzo fajnie nam się składa w jedną całość, którą można oczywiście pewnie zsynchronizować, nawet jeżeli chodzi o podświetlenie. Potem jeżeli chodzi o rzeczy, które odłączają się już niestety od grupy, mamy Corsaira K siedemdziesiąt Rapid Fire Mark dwa na Ceramic Speedach Low Profile, jeżeli chodzi o klawiaturkę, oraz głośniki Creative dwa zero Gigaworks T dwadzieścia. Potem jeszcze na końcu mamy główny monitor, czyli jak żeby inaczej H P Omen dwadzieścia siedem i Gaming, tysiąc czterysta czterdzieści p, sto sześćdziesiąt pięć herców, G-Sync oraz matryca L E D I P S. Naprawdę nie wiem, czego więcej potrzeba, jeżeli chodzi o dobry monitor do komputera, jak najbardziej za niego propsik, jak i również za całe stanowisko, bo zarówno zarządzanie kablami, jak i przemyślenie tego wszystkiego jest zdecydowanie na jak najwyższym poziomie i widać, że stanowisko się rozwija, a to też jestem w stanie zawsze naprawdę potężnie docenić. Tymczasem, moi drodzy, przechodzimy do dzisiejszego miejsca pierwszego, które tym razem prezentuje nam Dawid Grzegorz Konik i wiele osób często pyta się, jakie dokładnie rzeczy są podane, jeżeli chodzi o specyfikację Danego stanowiska. Także zawsze na początku prezentacji danego stanowiska macie listę, bądź w opisie macie linki do sprawdzenia sobie cen każdego z tych poszczególnych podzespołów. Także żeby wam to ułatwić, troszeczkę czasu jednak poświęcamy na pisanie tych opisów. To jest dosłownie pięć tysięcy znaków na odcinek, także całkiem sporo tego jest. Także jeżeli chcecie docenić, to wystarczy, że sobie te linki posprawdzacie. Ale teraz, jak już się autoreklama skończyła, myślę, że w końcu możemy przejść do specyfikacji tego stanowiska i zacząć sobie może nie od obudowy komputera, która naprawdę wygląda epicko, ale do niej przejdziemy sobie później, tylko zaczniemy sobie od peryferiów. A mamy tutaj między innymi myszkę Glorious Model O, naprawdę świetny model, polecany przez wiele osób, chociaż niektórzy mówią, że jest lekko przepłacony. Klawiatura Razer Huntsman Tournament Edition, słuchawki Arctisy siedem od SteelSeriesa oraz podkładka Patriot Viper Gaming X L. Wszystko to całkiem nieźle się składa w całość. Powiem szczerze, podkładka znowu mnie troszkę denerwuje tym, że nie pasuje do całej reszty kolorystyki stanowiska przez ten czerwony akcent. Można byłoby go chociażby czymś zakryć, ale to już jak zwykle jest pewnie dobrze wiecie, że moje czepialstwo. Tymczasem całe stanowisko naprawdę od początku do końca aż woła o miejsce pierwsze. Już wam za chwilę argumentuję dlaczego. Po pierwsze mamy tutaj dwa naprawdę świetne podwieszone monitory Acera Nitro V G dwa pięć dwa Q dwieście czterdzieści herców dwadzieścia cztery cale oraz po drugie Acer Nitro V G dwa dwa zero Q siedemdziesiąt pięć herców, ale też jedna milisekunda czasu matrycy i dwadzieścia jeden cali. Bardzo fajne są one ustawione, bo jeden jest pionowo, drugi jest poziomo, a to jest, jak pewnie dobrze wiecie, pozycja, która zarówno ładnie wygląda, jak i troszeczkę zwiększa produktywność, przynajmniej do niektórych zastosowań, jeżeli chodzi o stanowiska. Potem poza tymi monitorami naprawdę myślę, że całkiem nieźle dobranymi peryferiami, może ewentualnie poza tymi Arctisami podkładką, mamy naprawdę potężny komputer. I to nie tylko potężny pod względem osiągów, które oczywiście przez R T X trzy tysiące siedemdziesiąt Ti i i siedem dziesięć tysięcy siedemset K są pewnie naprawdę bardzo wysokie, ale także przez to, że naprawdę dużo zostało tutaj zainwestowane w chłodzenie. Po pierwsze Corsaira H sto pięćdziesiąt i Capellix w edycji trzysta sześćdziesiąt milimetrów, który świetnie nam chłodzi tutaj procesor. Po drugie przez aż sześć oddzielnych wentylatorów, które pilnują, żeby w obudowie nie tylko były dobre temperatury, ale także bardzo mocne podświetlenie R G B. Są to wentylatory od Corsaira S P sto dwadzieścia, co prawda najtańsze, ale i tak wystarczające myślę modele, które jak najbardziej muszę spropsować. Potem mamy też trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM, ASRocka Steel Legend Z czterysta dziewięćdziesiąt, jeżeli chodzi o płytę główną, oraz Silentium P C Supremo siedemset pięćdziesiąt watów w kwestii zasilacza. I to wszystko mamy zamknięte w obudowie Lian Li O jedenaście D X. Bardzo ładnie naprawdę ten komputer wygląda. Lian Li robi jedne z najlepszych obudów na rynku, jeżeli chodzi o wygląd, jakość i funkcjonalność, także wielki plus tutaj za to. I jak najbardziej jestem totalnie zakochany w tym stanowisku, nie tylko dlatego, że bardzo ładnie wygląda, ale też dlatego, że zdjęcia są zrobione chyba najlepiej w tym odcinku, na co wielokrotnie jeszcze będę pewnie zwracał kiedyś uwagę. Mamy też tutaj nienagannie zarządzane kable oraz podwieszone monitory, także nic mi nie zostało, jak tylko chwalić to stanowisko. I kończę na dzisiejszy odcinek. Moi drodzy, pamiętajcie o eneba kropka com i linku w opisie, jeżeli chcecie kupować gry najtaniej jak się da. Pamiętajcie również o kodzie C D X, który daje wam dodatkowe trzy procent zniżki jeszcze poza tą, którą daje link w opisie. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się ciepło, cześć!